Witajcie w kolejnym odcinku serii Gramy w World of Tanks. Dzisiaj mamy do pokazania bitwę na artylerii siódmotierowej rosyjskiej S U czternaście jeden. Gram z kolegą w Plutonie w artylerii S U czternaście dwa. Następna generacja, <laughs> ósmy tier. Jesteśmy na mapie Cichy Brzeg. X V M wskazuje czterdzieści, tylko czterdzieści trzy procent. Ale jak pewnie myślicie, <laughs> to będzie wygrana. Zobaczycie. Idziemy sobie w miejscówkę dla artylerii dobrą. Mapa też jest bardzo dobra dla artylerii. Powiedziałbym, że no w, w top, nie wiem, dziesięć najlepszych map. To pierwszy strzał już na I S A osiem. I chyba nie wszedł, ale później się okaże, trafiłem w inny czołg. Yy, tak więc <laughs> zobaczycie na screenach końcowych. Idziemy dalej, tutaj chyba się tak jest, na prawo się przerzuciłem, zobaczyłem tam I S A siedem, który no wyjechał w takie miejsce, że powinien wiedzieć, że dwie artylerie, nie, trzy są, więc nie powinien tak wyjeżdżać, ale <clears throat> jeszcze boczkiem stoi to. A trafiłem przez przypadek T trzydzieści dwa <clears throat> za sześć stówek, więc bardzo dobrze. To będzie zaraz kolejny strzał chyba na I S A siedem. Tak, poszedł. sześćset siedemnaście. <laughs> No. To o, o tym czołgu, y, stokowe działo. Nie grajcie na nim. Uzbierajcie sobie lepiej free expa i dopiero kupcie, bo normalna kupa to działo stokowe. Jest to działo pię-, bardzo piękne. tysiąc osiemset pięćdziesiąt damage'a średniego, sto dwa przebicie. Reroll czterdzieści osiem sekund z dosyłaczem już jest. Tak więc I S siedem został wykończony po spocie, po gąsce. To zostały wyświetlone trzy artylerie, próbuję na jakoś skupić, przeładować, najpierw muszę. Tutaj Conquerora próbowałem na początku, bo to groźny przeciwnik jest. Jak walnie, to walnie. Esetkę, no pół H P zdejmie. Ale strzał był niecelny, pewnie już gdzieś odjechał. Jest dziewięć do ośmiu, wygrywamy w H P kach też jakieś tysiąc H P więcej, o, już tylko teraz tylko sto, o już też przegrywamy, jest dziewięć do dziewięciu. Tu próbuję I S A osiem walnąć. To będę prosił o spota na tego I S A osiem mojego teamu. Jestem przeładowany, więc mógłbym go nawet na jeden strzał zdjąć. Jakby dobrze przy, przy, przylosowało.
Ale no tutaj niecelny strzał był mój. Mogłem lepiej skupić. Ale z dziesięć do dziewięciu. Tutaj też będzie dobra akcja. T trzydzieści cztery kontra E cztery. To przyspieszę, no ciekawego nie będzie działo. Tylko zabójstwo dla T trzydzieści cztery, który poradził sobie bardzo pięknie z S E cztery, to mu napisałem dobra robota. Zostały wyświecone czołgi, ale Leopard zginął. Jest dwanaście do dziesięciu. Wam mogę powiedzieć, ten Heavik miał full H P, więc mógł nas bardzo łatwo pozabijać. Tutaj postanowiłem podjechać do przodu, aby wspomóc mój team jakoś. No i tutaj będzie chyba dobra akcja. Czekam na tego T trzydzieści cztery. Chciałem go dobić. Tutaj na trójkę wolny czołg, więc zanim do bazy by podjechał, trochę by minęło, więc myślałem, że o, tu mamy he Heavika na gąsce. Potem to był mój strzał, nie do końca skupiony, ale jak się okaże, był celny, bo tutaj kolega też zniszczył go. Więc tu już wiedziałem, że będzie zwycięstwo na tej mapie. Odegraliśmy z kolegą z Plutonu bardzo dobrą bitwę, co zaraz się okaże. O, blind shot napisał. Zostały trzy artylerie, E trójka kontra artylerię T trzydzieści cztery, które są na naprawdę małym procencie H P. Tutaj już będzie strzał nie do końca skupiony. A nie, to jeszcze będzie to na maksa. Tylko że na blindzie chyba. A nie, tu właśnie się celownik rozregulował. Strzał. I kończymy bitewkę. Tylko screeny końcowe. Pokazuję. Jest M K. Zbiłem prawie trzy tysiące H P damage'u. Jakieś tam inne medale. Lew Synaju, jak dobrze pamiętam. Tak, Lew Synaju. Kolega tysiąc czterysta expa. <coughs> Przepraszam. tysiąc expa, najwięcej z teamu. Taka tam bitwa. Pociągnięta do końca. Ładnie. No tyle. Żegnam się do następnego. Hejos.